Hej, o hej, Manu Iwona i zapraszam Was na nowy filmik z kilku ostatnich miesięcy. Tak, dobrze słyszycie, miesięcy. Dość dużo się wydarzyło w moim życiu. Ostatni raz opublikowałam filmik 11 lutego, więc no, <laughs> to szmat czasu temu, dziś jest 19 czerwca. W ciągu tego semestru wydarzyło się wiele rzeczy, po prostu było bardzo intensywnie. Ja nagrywałam, ale jakoś tak jak zaczynałam montować, to po prostu, no, nieważne generalnie. A więc ja dzisiaj wracam do całego mojego roku akademickiego. Wszystko to zmontuję, pokażę Wam, bo uważam, że było, no po prostu, że to był świetny semestr. Niesamowity, wyjątkowy, niepowtarzalny i mam nadzieję, że go przeżyjecie razem ze mną, że też go trochę poczujecie, a ja w tym momencie, że sobie go ponownie odtworzę, przypomnę i po prostu ponownie go przeżyję. Więc cóż, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak tak, to dajcie łapkę do góry. Zostańcie ze mną dłużej w moim świecie, w moim życiu. No i co się działo od lutego w moim życiu.
Po zakończeniu sesji zimowej od razu poleciałam z moją siostrą na Florydę, gdzie miałyśmy okazję zwiedzić ten piękny stan, ale też bardzo ciepły i upalny. Chociaż kilka dni przed widziałam informację, że w niektórych częściach Florydy spadł śnieg.
Kolejny dzień na Florydzie. Dziś w Fort Myers. To nasz w sumie piąty dzień na Florydzie. Jakoś tak czuję się, jakbyśmy tutaj było o wiele, o wiele dłużej niż tylko 5 dni. Nie wiem czemu, jakoś takie mam wrażenie. Jesteśmy właśnie teraz przy Fort Myers na Pine Island i za chwilę jedziemy dalej w kierunku Sarasoty i w kierunku Tampy. Prawdopodobnie tam nie będziemy wjeżdżać, bo jakoś tak tutaj miasta nas nie zachwycają. Spróbujemy jakąś bardziej może jakiś szlak albo jakąś plażę zobaczyć. Teraz właśnie tutaj jesteśmy ogólnie w Calusa Heritage Trail, czyli po prostu w ludzie nas tutaj mieszkali mieszkańcy pierwotni, czyli tak naprawdę Native Americans. No i to właśnie ogólnie szłyśmy po tej przestrzeni, gdzie tutaj kiedyś mieszkali i żyli i też trochę się dowiedziałyśmy o tych mieszkańcach. Trochę, tak naprawdę, bardzo trochę <laughs> ogólnie. Ale ciekawie, fajnie. Więc się cieszę, że tutaj przypadkowo trafiłyśmy. No.
Byłyśmy m.in. na Key Westie, czyli na najbardziej wysuniętym na południe punkcie kontynentalnych Stanów Zjednoczonych. Byłyśmy też w najstarszej miejscowości w USA, czyli w St. Augustine, które zostało założone przez Hiszpanów w 1565 roku.
Tak naprawdę dzięki temu, że wynajęłyśmy auto, zwiedziłyśmy trochę wschodniego i zachodniego wybrzeża Florydy. I oczywiście byłyśmy też w Orlando Universal Studio, w miejscu, do którego ja bardzo, to bardzo chciałam jechać, przede wszystkim przez świat Harry'ego Pottera, który jest tam stworzony. Ja polecam, mimo tłumów ludzi poza sezonem, długiego oczekiwania na rollercoastery, to warto tam pojechać. No i cóż, z chęcią tam kiedyś wrócę, tym bardziej, że teraz otworzył się nowy świat, że tak powiem w skrócie. No i też Orlando Studio to nie tylko Harry Potter, ale też inne światy, które według mnie warto odwiedzić. Byłyśmy też w Kennedy Space Center, czyli przestrzeni, gdzie możemy poczuć kosmos, pierwszą wyprawę na Księżyc. Świetnie zrobione, bardzo polecam, żeby właśnie poczuć trochę tego świata kosmicznego. No i też można dowiedzieć się wielu ciekawych informacji. Byłyśmy między innymi na spotkaniu z astronautą.
<laughs> Już semestr trwa piąty tydzień, więc no, było intensywnie. Byłam też trochę chora, byłam trochę w rozjazdach, miałam dwa wyjazdy z uczelni, jeden prywatny.
Po powrocie z Miami tak naprawdę od razu siadam do samolotu do Offenburga, do Niemiec. No to był wyjazd z mojej uczelni, gdzie jechałam na inauguracyjne spotkanie w ramach Uniwersytetów Europejskich Konsorcjum, gdzie właśnie nasza uczelnia rozpoczęła projekt. Byłam tam jako studentka, jako przedstawicielka naszej uczelni. Później pojechałam na targi książek do Poznania z moją przyjaciółką Kingą. Był to bardzo emocjonujący i niesamowity wyjazd. Ja targi książki w Poznaniu bardzo lubię, zawsze dobrze wspominam, a w tym roku, no patrzcie, tłum ludzi, ale dzięki temu, że była Kinga, to było to niesamowite. Byłam tam drugi raz. Bardzo się cieszę, w ogóle też bardzo to miasto lubię.
Zajęcia, rzeczy, no i ta choroba tak dość mocno mnie wybiła z rytmu, <laughs> więc ogólnie było intensywnie. A dzisiaj byłam na badaniach lekarskich i miałam też jedno spotkanie związane z naszymi juwenaliami olsztyńskimi, dokładniej z Kortowiadą.
I wiecie, mam dopiero jest 12, mam wrażenie, jak byłaby już 16, mam masę rzeczy do zrobienia, takich trochę, których trochę mi się nie chce robić i muszę do tego się dość mocno mobilizować, żeby je wykonywać, no ale są takie aspekty w naszej codzienności, które nie zawsze nam do końca pasują, a po prostu trzeba przez nie przejść. No i właśnie tu mam taki przypadek, więc za chwilę zrobię sobie listę rzeczy to do, bo tak mi się najlepiej pracuje. Po prostu jak sobie odhaczam, nawet jeżeli nie zrobię wszystkiego z listy, no to wtedy chociaż wiem, na czym stoję, jak wygląda codzienność, niż jak mam to tylko w pamięci. No i też tu muszę jakieś tam dokumenty pouzupełniać, żeby być na bieżąco z tym, co ja chcę być na bieżąco. A w tym momencie idę zrobić sobie zupkę chińską. Tu mam curry akurat ostrą. Ja tylko dwie zupki chińskie akceptuję i to są zupki z Wifonu. Jeden na to jest właśnie ta curry, drugie to jest złoty kurczak. Innych zupek chińskich ja nie zjem, bo mi nie smakują. Nawet jest taki, wiecie, teriyaki, kurczak teriyaki w takim opakowaniu. Podobno pyszny, ale jak ja spróbowałam, to wyrzuciłam, bo nie mogłam tego po prostu przełknąć, tak mi nie smakowało. No ale ja też nie lubię w sumie za bardzo gotowych dań, więc to też jest inna kwestia. I lecę zrobić sobie kawę, bo ostatnio to mi nawet kawa nie smakuje. To jest po prostu coś strasznego, okropnego. No ale lecę chwilę zjeść, chwilę tam się nastroić do pracy, no i zacząć pracować, że tak powiem. Dziś nie mam zajęć, więc to jest taki plus, ale wieczorem będzie jedna fajna rzecz, na którą idę z moją koleżanką. Ja już wróciłam z gali zresztą, jak widać. Był to konkurs, finał konkursu Skrzydła Warmii i Mazur. Był to konkurs dedykowany dla ludzi młodych, którzy po prostu mieli jakiś pomysł, jak promować nasz region, nasze województwo, bo to było pod patronatem wojewody warmińsko-mazurskiego, no i też tak naprawdę pod patronatem naszego rektora UWM. No i właśnie tutaj były zwycięskie 4 projekty, gdzie jeden to był jako laureat wyróżniony, plus 3, które były na podium. W ogóle zwycięzcy wygrali 5-dniowy wyjazd do Brukseli, łącznie ze zwiedzaniem Europarlamentu, więc mega, bardzo fajne. Kiedyś jak byłam w szóstej klasie podstawówki, to wygrałam podobną wycieczkę. I to są naprawdę fajne przeżycia, ale też inaczej pewnie doświadczają teraz dorośli, jak na przykład ja jak byłam dzieckiem. No i w sumie wygrał projekt, który miał Który miał w wizji swojej stworzyć aplikację, grę aplikację, która by po prostu informowała o miejscach w Warmińsko-Mazurskim. Fajny projekt, projekty były różne, był tam jakiś też taki coś pod mity, i które są właśnie z Warmią i Mazurami kojarzone, żeby to właśnie to promować, przez to właśnie nasze województwo też promować. No i ogólnie na początku był występ artystyczny, potem był właśnie cała gala, ten klub, a na końcu był występ artystyczny innego zespołu muzycznego. Fajne. Na końcu było dobre jedzonko, to jest najważniejsze. Dobrze się bawiłyśmy z koleżankami, bo w sumie moja przyjaciółka prowadziła galę, z drugą koleżanką byłam na widowni właśnie jako zaproszeni goście. No i też było dość sporo studentów, no bo właśnie kto wygrał tak naprawdę, to się tutaj dość mocno liczyło, było w sumie łącznie 20 zespołów, więc dość sporo. A ja teraz jestem w biurze i mam zrobić kilka rzeczy. <laughs> Ja wszystko nie zrobiłam w ciągu dnia, w sumie miałam czas, ale nie zrobiłam. Zrobiłam część, więc jest postęp. Więc teraz przygotowałam sobie herbatę, coś do picia, jeszcze jakieś tam przekąski i siadam z moim laptopem i zaczynam pracować. Tylko jeszcze sobie chwilkę odpocznę, tam chwilę, wiecie, Instagram, trochę może YouTube, no i takie 15 minut i zaczynam pracować sobie, chyba ustawię po prostu timer na 30 minut, set 30-minutowy, żeby to zrobić, bo to nie jest długie, tylko po prostu najgorzej, żeby rozpocząć to robić i tyle. Więc za chwilę wybieram się za pracę, a teraz chwilę jeszcze sobie odpoczywam i jak nie zrobiłam czegoś wcześniej, bo w ogóle <laughs> poszłam do biblioteki, żeby to zrobić, ale wiecie, spotkałam jedną osobę, drugą, trzecią osobę i się tak minął mi ten czas bardzo szybko, a w sumie nie mogłam powiedzieć, że nie, bo na przykład jakoś nie widziałam rok, no to się tak potem głupio powiedzieć, że no sorry, ale muszę tu zrobić w tym momencie, mam inne rzeczy do zrobienia. No i tak było, że minął ten czas <laughs> nie tak produktywnie, jak myślałam, że mi minie. No, więc taki dzisiaj ten dzień jest dość szybki, intensywny, a zarazem dość wolny, bo jestem właśnie w drodze do mojego domu rodzinnego i jadę na weekend do mojej rodzinki, a ja jestem już na końcówce drogi, ruszyłam tak przed 12 z Olsztyna, a jest po 18, jestem za Katowicami i tym razem jadę do Czechowic Dziedzic Głównych, więc po 19 będę już w domu i mam nadzieję, że będzie jakaś dobra zupka dzisiaj, no więc zobaczymy, co tam moja mama przygotowała. Jestem w trakcie czytania książki Tylko nie ty, Lucy Score. Jest to fajna książka, fajny romans, nie jestem jakoś tak bardzo zaangażowana w tę historię, jestem na 210 stronie, czyli tak mniej więcej 2/5. Dobrze mi się czyta, ale właśnie jakoś bez takiego większego wow.
Jest dzisiaj 22 kwietnia. A jeszcze mamy wolne uczelni, ale ja już tutaj jestem, bo miałam o 9 spotkanie zdalne i o 18 mam kolejne stacjonarne, więc wróciłam do Olsztyna. Cóż, ten dzień dzisiaj jest ciekawy. Nie jechały autobusy, znaczy jechały tylko 15 minut, więc wzięłam hulajkę. Idę do piekarni, cukierni po tort dla mojej koleżanki, która miała urodziny w sobotę, ale dopiero dzisiaj się widzimy, więc lecę kupić coś pysznego, oby było. I to jeszcze kawałek drogi. W ogóle hit, ogólnie hit. Wyszłam z cukierni z tym tortem, poszłam na przystanek autobusowy, no i czekam na autobus, który po prostu weźmie mnie do Kortowa, żeby pojechać. I przyjechał już. Prawie weszłam do autobusu, brakowało mi kroku, żeby zrobić, po prostu wiecie, tak wejść. A stwierdziłam, że coś mnie podkusiło, żeby zobaczyć, czy a nuż w tym autobusie nie ma Wiktorii, czyli osoby, dla której ten tort kupiłam. No i wiecie, że była. Siedziała na telefonie, wpatrzyłam w telefon i ja się szybko odwróciłam i uciekłam na przystanek z powrotem, żeby tylko i wyłącznie mnie nie zobaczyła. I wiecie, udało się, nie zobaczyła mnie, po prostu było tak komiczne i myślę, akurat w tym autobusie, akurat coś mnie podkusiło, żebym pierwsze sprawdziła, zanim do niego wsiądę, no i faktycznie ona tam była. No, muszę mieć po prostu takie ogromne szczęście, że akurat <laughs> tam musiała być wtedy, kiedy ja wiozłam jej tort, więc no, <laughs> śmiesznie. I w ogóle jeszcze pisałam do znajomego, żeby dał mi znać, czy Wiki czasem do biura nie przyjdzie, no bo w tym kierunku jechała. I pisał mi, że nie ma i że spokojnie mogę przynieść tort do lodówki i będzie git. No i wysiadam z autobusu, zaczął padać w ogóle deszcz i pisze mi kolega, że Wiki właśnie przyszła do biura. <laughs> Żebym tutaj nie przychodziła teraz z tortem. Więc przyszłam do pokoju i daję tutaj do lodówki mojej. Ogólnie tort wygląda tak, trochę mi się tutaj przesunął w drodze i no troszkę się uszkodził, ale potem coś będziemy z tym kombinować, no po prostu życie, trudno się mówi. Ogólnie będzie on przepyszny, coś tak czuję. O. Dziś moje urodziny. Lecę do kawiarni, na godzinę posiedzieć sobie z sobą i swoim notesem, a potem obowiązki. Między innymi nagrywki z Aneją, więc dzisiaj jest ciekawie.
Po moich urodzinach poleciałam razem z moją mamą i siostrą na weekend do Londynu. Był to fajny wypad, właśnie taki babski, kobiecy wypad do Londynu. Ja bardzo lubię to miasto, byłam w nim tak naprawdę dopiero drugi raz, ale wiem, że kiedyś na pewno do niego znowu wrócę, żeby go lepiej poznać i zobaczyć. I ponownie był to wyjazd bez deszczu, więc z tego się bardzo cieszę.
Trzeba pamiętać, że maj to jest bardzo intensywny okres dla każdego samorządu, który organizuje juwenalia. U nas w Olsztynie organizujemy Kortowiadę, czyli imprezę, wydarzenie dla kilkunastu tysięcy osób. Jest to coś, nad czym my siedzimy kilka dobrych miesięcy. Ja w tym roku też miałam przyjemność odebrania kluczy od prezydenta miasta oraz od rektora, z racji, że jestem przewodniczącą Rady Uczelnianej. Sama organizacja wydarzenia to jest coś, co lubię, ale też miałam możliwość w tym roku powiedzenia kilku słów ze sceny. Coś całkiem innego, coś, czego się nie spodziewałam w ogóle w moim życiu zrobić, ale miałam taką przyjemność.